Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, nad jeziorem Bełdany, tuż za rybacką wioską Wejsuny, stoi stary, nieużywany od dawna wiatrak. Mieszkańcy wioski z obawy przed spotkaniem jego tajemniczych lokatorów omijali to miejsce z daleka.
To wszystko kiedyś będzie nasze.
Ojej, nadchodzi! Deszcz!
Rusz skrzydłami, odpędź chmury. Przecież wiesz, że nie znosimy wody.
I pomyśleć, że nawet kropla deszczu może pozbawić nas czarodziejskiej mocy.
No już, już, moja ptaszynko. Wysuszyłam prawie wszystkie studnie we wsi. Poradzimy sobie.
A jezioro?
Jezioro, jezioro, nie wszystko na raz.
Nie wysuszysz jeziora bez perłowej muszli, a król Bełdan ukrył ją na samym dnie.
Wykradniemy muszlę.
Ale jak?
Nie sami oczywiście, cudzymi rękoma. Chodź tu prędko, złota lunetko! Właśnie pojawia się świetna okazja do zdobycia perłowej muszli. Uważaj, koteczku! Zaraz zaczynamy.
Szymonie, Zosia biegnie.
Tato, mam siódmą siostrę! Anię, przed chwilą się urodziła.
Ciekaw jestem, skąd weźmiesz matkę chrzestną?
Tato!
Wszystkie kobiety we wsi mają już u ciebie chrześnicę.
Ja chętnie przyjmę zaproszenie. Chodź tu prędko, sznureczku korali. Patrzcie, mam prezent dla chrześnicy, nie będziecie żałować. <laughs> Bez mojego prezentu twoja córka, Szymonie, będzie brzydka i nieszczęśliwa. To nie koniec, mój paziu. Już niedługo dziewucha sama przyjdzie po korale i wtedy perłowa muszla będzie nasza. Mamy czas.
Stało się tak, jak czarownica przepowiedziała. Minęły lata. Ania wyrosła na dobrą, ale bardzo brzydką i nieszczęśliwą dziewczynę.
Dziś święto sieci, wieczorem w świetlicy, kapela, zabawa, tańce.
Aniu, a może to? Pięknie, pięknie wyglądasz.
Dziękuję, Zosiu. Jestem brzydka.
Dzień dobry, Aniu.
Stroje niczego nie zmienią. Och.
Ale ta córka czarownicy się wystroiła.
Lepiej już idź, Janku, bo spóźnisz się na tańce.
O! Wszyscy już poszli. Idziemy!
Patrzcie, patrzcie, dam ja wam święto sieci. Nie widzę, co się dzieje w świetlicy. Myszko, skocz i sprawdź.
No, chodź do nas, baw się!
Nie martw się, wyrośnie to wyładnieje.
Córka czarownicy po co tu przyszła?
Nie płacz, Aniu. Zobacz, jaka pyszna babka.
Jest brzydka i nieszczęśliwa.
Tak jest, kochaneczko, brzydka i nieszczęśliwa. <laughs> Widzisz, sznureczku korali. Mówiłam, że przyjdzie.
Czemu jestem taka brzydka?
Rozumiem twój ból. Ja też nie jestem urodziwa, ale ty nie musisz być taka.
Jak to?
Załóż je, aniołku, a staniesz się najpiękniejszą panną w tej okolicy. Tylko pamiętaj, chroń korale przed wodą. I bez mojej zgody nie dziel się szczęściem, jakie ci przyniosą.
O, ale ja nie mam dla ciebie prezentu.
Nie szkodzi. Wystarczy, że będziesz posłuszna.
Dobrze, będę posłuszna. <laughs> Dziękuję. <laughs>
Powodzenia, mój aniołku.
Widziałaś, kumo?
Co ty, Anię, tak odmieniło?
Mówią, że jarzębina. Korale sobie z niej zrobiła.
Nie gadaj głupot, to cierpienie i łzy ją zmieniły.
Co się stało, że twoja Ania tak wypiękniała? Widzisz, a nie mówiłem. Tak, tak, prawdę mówiłeś.
Stasiu, widziałeś, jak Ania wypiękniała?
Ania zawsze była piękna.
Jak ci się Ania podoba?
Chyba trochę wyładniała. Janek uważa, że jest piękna.
Jak zwykle żartuje.
Nasza Ania piękna jak królewna.
Witaj, Aniu. Zaczekaj, zaraz wrócę.
Nasza piękna Ania piękna jak królewna. Nasza piękna Ania piękna jak królewna.
O!
Nie.
Ona cię nie lubi.
To się jeszcze okaże.
Wieść o niezwykłej urodzie Ani błyskawicznie obiegła całą okolicę. O jej względy zabiegali wszyscy chłopcy, a najbardziej Janek. Ania długo pamiętała jego szyderstwa, ale w końcu dała się przeprosić.
Stasiu!
Aniu, zostaniesz moją żoną?
Tak.
O!
Odpowiem ci jutro.
Tak, tak, mój aniołku, już cię mam. <laughs> Witaj! Wiem, wiem, po coś przyszła.
I co, zgadzasz się?
Zgadzasz, zgadzasz. Nie tak łatwo, mój aniołku. Zgodzę się wtedy, gdy twój Janek wyłowi perłową muszlę z głębin jeziora.
Jeśli taki jest twój warunek.
I co, królu Bełdan? Muszla w końcu będzie moja. Tylko nie wodą. Muszla i tak będzie moja. Słyszysz? No tak, milczysz. Ciekawe, co zrobisz, jak wysuszę bełdany.
No dobrze, wyłowię dla ciebie tę perłową muszlę.
Mijały dni, a Janek nie wracał. Nikt nie wiedział, co się z nim stało.
Janku!
Mieszkańcy wioski szukali go wszędzie, ale ślad po nim zaginął. Tylko Ania wiedziała, dokąd poszedł i niecierpliwie oczekiwała jego powrotu.
Po co przyszłaś, mój aniołku?
Co mam zrobić, żeby Janek wrócił?
Nie wiem, moja droga, to król Bełdan uwięził chłopaka. Proś go, może cię wysłucha. Tylko nie zapomnij o perłowej muszli.
Dobry królu, oddaj mi Janka, błagam!
Chłopak wdarł się do mojego królestwa i został ukarany.
Daruj mu, królu, to moja wina, to ja go do ciebie wysłałam.
Wrzuć korale do jeziora, a twój ukochany powróci.
Nie słuchaj go! Nie wrzucaj! Nie, nie wrzucaj! O, obiecałaś.
Przejrzyj się w lustrze, ty szkaradna panno.
Chodź do mnie, moja rybko, ptaszynko, myszko, koteczku.
Nie płacz. Obmyj łzy, Aniu, i wracajmy do domu.
Teraz to już tylko zwykłe korale.
Woda pozbawiła czarownicę magicznej mocy i uczyniła ją zwykłą staruszką, a perłowa muszla do dziś leży głęboko na dnie jeziora.